O, mówiłem, nowy level, nowy level, nowe znajomości, nowe e, dziewczyny. Jest Mikul? Mikul.
No.
Pozbyłem się guli z krypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś, wydobywać skrypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
A my robiliśmy to na sposobów różnych sto.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
Ilzo, moja ukochana. Ilzo, moja ukochana.
Oj tam, oj tam. Nie będziemy mówić, że robiliśmy to z tym. Z, z nią, bo obrazi się na nas i będzie miał do nas wyrzuty sumienia. A może ją chciał pochować tak e, godnie, tak jak tego gościa od Lewiatana. No, także no, nie będziemy mu tego mówić. Przeżyje bez tej informacji na pewno. A to niech, a czy ktoś ją zgwałci potajemnie, to zrobi testy, pójdzie sobie do Kalksteina i polubi go i będzie super, fajnie i tak dalej itd. Idziemy sobie po, y, do tego pana, tego wielebnego. Tak, idę do, nie, idę do ciebie, idę ci wpierdolić. Idziemy do niego sobie porozmawiać z nim kulturalnie na e, tematy różne, mm, e, które niecierpliwi, niecierpliwiące są i są na topie, jak to się mówi. Harem Brok, harem, e, co tam u ciebie? E, harem jest ok, tam do niego nic nie mam. E, tylko się jąka za bardzo. E, żebrak, żebrak, żebrak i żebrak. No wy jesteście żebracy. Ale wam kamyczków nie dam. Jak to by pan Pałęsa powiedział. Kamyczkę, jak ktoś przeniesie po kamyczku, to zbudujemy pomnik, nie?
Siomuchy.
Tylko schowałabyś sobie to mięso, bo...
Otaczają mnie prostacy.
No właśnie, otaczałem cię prostaty, chodź do mnie.
Ktoś cię nasłał na Oda? Wiedziałam, że zły bogacz musi podle skończyć.
A co to?
A co to akupa? Alwyn.
Jestem strasznym stworem lataczem.
Alwyn.
Wielebny mówi, że ocalił mnie wieczny ogień.
Dobrze. Dziękuję.
Odo i Haren mają już spokój z potworami. Oczyściłem też kryptę z guli dla Mikula.
Przyznam, że zrobiłeś na mnie wrażenie. Być może masz szansę w walce z salamandrą.
Żeby ich pokonać, muszę najpierw wiedzieć, gdzie się ukrywają.
Nic ci nie powiem, dopóki nie zabijesz bestii, Wiedźminie. To mój warunek.
Zrobiłem już wszystko, czego ode mnie oczekiwałeś. Gdzie jest kryjówka salamandry?
Przychodzisz w odpowiednim momencie. Idź do karczmy. Niedawno zajęli ją bandyci z salamandry. Ich kryjówka znajduje się w starym domu karczmarza. Olaf powinien mieć klucz. Wiedźminie.
Tak?
Nic. Niech wieczny ogień świeci nad twoją duszą.
Lepiej niech nikt nie wychodzi teraz z domu. Nie chciałbym, żeby ktoś postronny ucierpiał.
A myślałem, że sobie zrobimy taki super yy, interesujący, krótki odcinek, a tu normalnie nie da rady, no. Aj, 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 nie będę wam e, psuł nastroju, no niestety, no. Niestety, niestety. Odcinek będzie, odcinek się pojawi, odcinek będzie za, zagości na waszych oczach. Także e, Wiedźmin będzie i idziemy dalej na kolejnego questa. Myślałem, że to będzie krótki odcinek, także... A tu się zrobi taki pewnie czterdziesto, czterdziestopięcio, maksymalnie pięćdziesięciominutowy odcinek. Yy, także... Yy, no, a do Abigail se przyszły, nie? Do Abigail se przyszły. Ale ja też chcę. A to nie jest Abigail, o sorry. Pomyliłem się. Dobrze, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, no. Panowie i panie. Zobaczymy, jaki jeszcze kawałek drogi. Został jeszcze kawałek drogi, to jest naprawdę niedaleko, to jest naprawdę centymetry nas dzielą od tej karczmy. Zobaczmy, zobaczmy co u Wiedźmina, zobaczmy co u tego Gerwarta, jak to się mówi. U niego jest wszystko dobrze, na twarzy widać, jaki jest obolały, ciąg potrzebuje snu, potrzebuje karty seksu. Oczywiście. Nie będziemy tu pokazywać tych kart, oczywiście. Ostatni odcinek, pamiętajcie, ostatni odcinek, możecie mi przypominać w komentarzach, że ostatni odcinek nie miał być pokazywane wszystkie karty, jakie udało mi się zdobyć. Oczywiście, oczywiście nie zapomnę tego, oczywiście musicie pisać o tym cierpliwie, oczywiście nie w każdym odcinku, bo to jest nurtujące, ale no możecie napisać, czy wam się odcinek podobał, nie podobał się, czy coś zmienić, czy coś zostawić, czy coś o wam to takiego, no pan, panowie i panie, no oczywiście zapraszam was, komentujcie i tak dalej.
Oczywiście z subskrypcji i lajka w górę bym się nie obraził, gdyż to jest... E, panowie, panowie, zostawcie tą kobietę. Gangbang później.
Nie, proszę, zostawcie mnie!
Gołąbeczko, zaraz inaczej zagruchasz.
Zaruchasz.
Trzymaj łapy przy sobie, palancie!
<laughs> Patrzcie, jaka ostra. Tym lepiej, tym lepiej. Pamiętacie tę panienkę od Mikula, tę Ilzę? <laughs> Też niezła była, tylko strasznie się darła. Haha, to kto? Też jesteś nowy? Pewnie kazali ci tu czekać, tak jak nam. Chodź, zabawimy się z tą gołąbeczką, zanim szef po nas przyśle.
Ta pani jest pod moją opieką. Żaden z was jej nie tknie.
A, to niby czemu? <laughs> Jesteśmy tu, żeby się zabawić i nikt nam tego nie zabroni.
Czyżby?
Poślę cię do grobu.
Ej. Who's next?
Geralt, przybyłeś w ostatniej chwili.
Gerward. Uratowałeś moje dziewictwo.
Nic ci nie jest?
Wszystko w porządku. Tym bandytom udało się mnie zaskoczyć. Nie zdążyłam uciec, tak jak reszta wieśniaków. Zabili też karczmarza.
Nikogo już więcej nie skrzywdzą.
No i jasnych...
To prawda.
On nie ma głowy.
Nieźle ich poszatkowałeś. Wiesz, chyba nie będę dłużej zwlekała z wyjazdem do Wyzimy. Mam nadzieję, że się tam spotkamy.
Odprowadzę cię. Jak widzisz, okolica nie jest zbyt bezpieczna.
Nie kłopocz się o mnie. Salamandry ci się wymkną, jeśli będziesz tracił czas na odprowadzanie mnie. Poczekam tu na ciebie. A kiedy będziesz kopał im tyłki, dołóż jednego kopniaka ode mnie.
Nie omieszkam.
Mogę nawet drugi w gratisie.
Wrócę tu po ciebie, Shani.
Będę czekać.
Dobrze, czekaj.
Ciało kaczmarza. Sprawdzę, co ma w kieszeniach.
No. A ty się, Shani, schowaj i tak nie kręć tym tyłkiem. Bo znowu przyjdę. Kluczyk. O, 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 a tu masz łeb. Wojak odpadło! Grawitacja działa, nie? A to co to jest? Czarny proszek, a petardy mi niepotrzebne. I to tylko te, y, y, T T O. Dolary. Wansy, lennary, czapki, y, Newera i tak dalej. O, kurciak. Lekka maciuga, ciężka maciuga, teperski topór żelazny. Shani.
Będę tu na ciebie czekać. Idź już.
Dobrze, Shani. Tu jesteście! Dobrze, idziemy. No i tak nieładnie, tak nieładnie przerwać ten odcinek w tej tak chwili, ale chyba już skończymy. Nie, no żartowałem, oczywiście nie kłopoczcie się. Jeszcze trochę posiedzicie ze mną. Y D J. D J Gerbart. Yo, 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 motherfuckers. Tak, idziemy w dobrym kierunku. To był dom Oda, a tutaj jest kryjówka Salamandry. Kryjówka Salamandry. Bramka. Okej, bramka. Piłka, bramka, gol. To, czego polska reprezentacja nie umie. E, boję się, że oni nawet nie odróżniają piłki od bramki, a, a, a bramki od piłki, także mm, to jest ich odwieczny błąd, to jest odwieczny błąd polskiej reprezentacji. Czuję się, jakby oni byli do lat trzech. No nie, nie. Oh. Tak gadałem, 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 aż się wygadałem, no. Czemu mi nie powiedzieliście, że źle idę? Obrażam się na was. <laughs> Czemu? Dobra, już mi przeszło. Zaraz zjem Snickersa i przestanę gwiazdorzyć. Mm, o, tam jest jakiś gościu. O nie, to jest wieczny, wieczny ogień. Będzie się wiecznie palił. O, jakiś tu jest pan. Wieczny królik. Wieczny królik doświadczalny, ale nie do ciebie. Idziemy tutaj. Zrobimy pauzę. Aha, ale fajne. Dobra, jeszcze tu, jeszcze chwilka i dobrze. I później skręcamy w lewo. Pachołki! Dzień dobry, panowie. Dzień dobry.
Gdzie masz haracz, kolego?
Jaki haracz?
On się pyta, jaki haracz. Słyszałeś, Grek? Chodzi mi o dzieciaki, ćwoku.
Przepuść mnie, chcę wejść do środka.
Nic z tego. Jak nie masz haraczu, to się stąd zabieraj.
Naucz się mówić.
W takim razie porozmawiamy inaczej.
Pokażę ci, jak jest skille. Pokażę ci moje skille.
I już jesteś trupem.
Z samą defensywą meczu nie wygrasz. Nie mogę ci przyjrzeć. Mogę tego z, z downieniem mózgu mogę przyjrzeć. O, ty, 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 ty jesteś biedny. Otwieraj drzwi.
Giń, pieprzu!
Ale no nie, to był f-, nice. Wczytaj. Zaraz mi coś trafi, jak się źle zapisało. A, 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 a Wiedźmin powtarzał. O, w dupie, no chyba cię posrało, bało. Panie. Dobra. Ja zatrzymam nagrywanie i dojdę tam włas-, własnoręcznie. Własnoręcznie, if you know what I mean. Nie będę zabierał.